Witam serdecznie. Dzisiaj temat bez korzeni nie ma skrzydeł. Już kilkakrotnie mówiłam na temat tego, że wyrastamy na korzeniach, tak jak drzewa. I w związku z tym wszystko to, co dzieje się w naszym życiu, czerpie z korzeni. Ale te korzenie wymagają uzdrowienia, wymagają zajrzenia do nich i zauważenia, co nie działa. A my tymczasem zakopujemy je jeszcze głębiej i udajemy, że nic nie zdarzyło się w naszym życiu, a my odcinamy się od korzeni. Dotyczy to zwykle naszych rodziców czy nauczycieli. Mamy do nich żal, pretensje, a tymczasem oni byli najlepszymi nauczycielami, chociaż nie bardzo rozumieli swoją rolę. Bywało, że zmuszali nas do różnych zadań, ponieważ to wszystko, co myśmy robili jako dzieci, będąc dziećmi, czasem nie pasowało do tego, co oni robili jako dorośli, a szczególnie gdy pieli się po szczeblach kariery. Dlatego ważnym jest, abyśmy zajrzeli do naszych korzeni i zauważyli, co tam nas uwiera. To nie znaczy, że wycinamy kogoś z naszej hierarchii ważności. To znaczy, że uczymy się lekcji życia. A to jest najbardziej istotne. Gdy zrozumiemy, czego oni nas uczyli poprzez swoje czasem nieadekwatne zachowania w stosunku do dzieci, zauważymy, że mamy to zmienić, aby nie projektować tego na kolejne pokolenie. Jeśli nie jesteśmy świadomi, to po prostu robimy. I odcinając ich, jednocześnie dajemy taki sam przykład naszym dzieciom. A to spowoduje kolejny dramat i kolejne odcięcie od nas jako korzeni. Tak więc wracając do swoich korzeni, Zachęcam do uzdrowienia ich, do sięgnięcia głębiej i zobaczenia, czego nauczyliśmy się dla swojego życia i dla przekazania kolejnym pokoleniom. A to jest fundament, bo bez korzeni nie mamy skrzydeł. A tak naprawdę bez korzeni nie możemy zrealizować siebie, czyli nauczyć się z lekcji życia. A to jest fundament tego, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy. Dziękuję bardzo za uwagę. To na dzisiaj tyle. Zapraszam do refleksji nad korzeniami.